Mam.
Popatrzcie na niego.
To na pewno właściwa świątynia.
Wygląda zupełnie jak kamień Cintamani.
Musi tu gdzieś być ukryte wejście. Czekaj, widziałem go już kiedyś. Czekaj, muszę się temu przyjrzeć z bliska.
Dobra, poczekam tu sobie na dole.
To ma coś wspólnego z ramionami.
Na sam twój widok czuję się wyczerpana. Dobra robota.
Okej, dobra.
Ładnie.
Dziękuję. O! A!
Boże, ale masz farta.
Tak, no dobra, przyznaj się, zrobiłem wrażenie.
Rzucę ci banana. Ej! Nic ci nie jest?
Nic mi nie jest.
Czekaj no.
Co to?
Chloe, to więcej niż sztylet. To klucz.
Mm. Zobaczmy, co się otworzy.
Ech. Wygląda strasznie, ale powiedz a. No, stało się coś?
Woda schodzi. I... Znalazłam drzwi i otworzyły się. Udało nam się.
Ściśle mówiąc, to mnie się udało. Już lecę.
Co myślisz? Wchodzisz w to?
Panie przodem.
Skoro tak mówisz.
Ech, dzięki Bogu, że nie mam klaustrofobii. Ach. Prawdę mówiąc, jest tu dość romantycznie.
Dobra, a gdzie czekoladki i kwiaty?
Nigdy nie leciałaś na kwiaty i czekoladki.
Dobrze mnie znasz, co? Chyba nie chcesz uwięzić nas w małym, ciemnym pomieszczeniu trzydzieści metrów pod ziemią, prawda?
Chyba. Niewielki spadek!
Dobra, idę. Malutki spadek.
No, może go nie doceniłem.
Co o tym sądzisz?
Wygląda mi na jakieś drzewo.
No, a co to ma wspólnego z kamieniem Cintamani?
Pojęcia nie mam.
Hm.
Ach, tu na dole się otwiera.
Dobra. No nie, to są jakieś kpiny.
Ach, daj spokój. Mogło być gorzej, prawda? Dobra, to jest gorsze.
Tak, pełen romantyzm.
Nie cierpię końca. <laughs> Ha, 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 udało nam się.
O, dzięki Bogu.
Spadajmy stąd.
Wybacz, ale wciąż widzę życie przed oczami.
Dobra, chodź za mną.
O, głodna jestem.
O cholera.
A, to musi być tutaj.
Hej, to wygląda znajomo.
Tak, przypomina sztylet Purba.
Aha.
Te światła muszą go jakoś włączać.